Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Kanale i dzisiaj zrobimy, opowiem wam o waranie. Przechodzimy do odcinka. Waran to przedstawiciel prehistorycznego gatunku waranopod. Ma on smukłą sylwetkę i cienkie błony pomiędzy palcami. Ma on pojedynczy rząd kolców przebiegający od głowy aż po cały grzbiet i ogon. Ma on małe oczy i krótki pysk z ostrym uzębieniem. No jest to stworzenie wodno-lądowe, potrafiące stać zarówno na swoich tylnych kończynach, jak i na wszystkich łapach. Dzięki błonom potrafi on szybować na długie dystanse. W swoim debiucie waran był czczony przez mieszkańców wioski Iwaya jako górski bóg. Wkrótce potwór zaatakował. Zaatakował osadę, osadę, a następnie wrócił do wody. Wkrótce Waran, wkrótce Waran zmierzył się z wojskiem i, i popłynął do Tokio. Ostatecznie jednak został wysadzony przez specjalne pociski ludzi. Przepraszam. Inny przedstawiciel tego gatunku pojawił się w Destroy All Monsters. Był on jednak mniej, był on jednak mniejszy od swojego poprzednika. Jednak znacznie mniejszy od swojego poprzednika i wraz z resztą potworów zamieszkiwał Wyspę Potworów. W zgodzie z resztą kaiju. Spokój zakłócili jednak kosmici Kilakowie, którzy przejęli kontrolę, którzy przejęli kontrolę nad potworami i wysłali je do ataku na ludzkie miasta. W końcu, kiedy ludziom udało się wywabić potwory spod, spod kontroli obcych i, i później i skierować je pod górę Fuji, gdzie przybył również Waran. Kosmici natomiast wysłali na nich króla Ghidorah, który miał ostatecznie zniszczyć wszystkie potwory. Ostatecznie Waran wraz z resztą kaiju po, połączyli siły i go pokonali. No to już jest koniec tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i cześć.